Cześć, tu Bartosz. Dzisiaj jestem w okolicach miejscowości Skoki. Znajduje się tutaj kilka jezior, które są ze sobą połączone. Ja obecnie jestem nad jeziorem Maciejak na plaży. Tak wygląda. Tam jest mostek. Kolejna część. Kajak jest złożony, gotowy do pływania. Wiosło tak samo. Chcę dopłynąć do jeziora Brzeźno i wysiąść w okolicach gruszy, która nazywa się Niezwyciężona. Plan na kilka godzin. Zobaczymy, będzie materiał. Na razie, cześć. Powoli opuszczam jezioro Maciejak. Tak się prezentuje. I udaję się na łącznik z kolejnym jeziorem, które ma znamienną nazwę Jeziorko. Zobaczymy. Na razie. Udało się znaleźć w trzcinach kanał Dzwonowski. Tak wygląda. Jest dosyć szeroki i nie jest zarośnięty. Teraz płynę w kierunku jeziorka Jeziorko. Wpłynąłem na jezioro Jeziorko. To jest boja oznaczająca wejście do kanału. Jeziorko nie jest za duże, a ja będę kierował się wzdłuż prawego brzegu i przedostawał się do kolejnego jeziora. Na razie.
Jezioro Liskówka jest połączone kanałami z dwoma kolejnymi jeziorami. Tutaj jest kanał prowadzący do jeziora Lipka. To jest rzut beretem, można powiedzieć. A w tamtą stronę jest rzeka, która nazywa się Dzwonówka i łączy jezioro Liskówka z jeziorem Włókieńskim albo Włóknalem. Na razie. Dopłynąłem do jeziora Lipka. Takie małe, czyściutkie, fajne, kameralne jeziorko. Ale to jest ślepa uliczka, więc wracam na Liskówkę i popłynę do kolejnego jeziora. Na razie. Dopłynąłem do rzeki, rzeczki Dzwonówki. Tutaj się przeciskam między tymi trzcinami i tą rzeczką dopłynę do kolejnego jeziora, jezioro Włókno. Na razie.
Jestem na środku jeziora Włókińskiego, tak się prezentuje. Tu jest takie przewężenie, gdzie akurat stanąłem. Za tymi trzcinami jest kolejna część. I za chwilę będę tam wracał prosto na jezioro Brzeźno i tam będę kończył spływ. Piękna pogoda, ani jednej chmurki. No może tam na końcu. Znalazłem przejście w trzcinach rzeką Dzwonówką do jeziora Brzeźno i zaraz w jeziorze Brzeźno będę kończył. Na razie.
Runda po jeziorach w okolicach Skoków zakończona. Niecałe dwie godziny zrobiłem sześć i pół kilometra. Zaliczyłem w cudzysłowie kilka jezior, kanał i rzekę. Jestem już na mecie, kajak na brzegu. Piękna pogoda. Polecam. Cześć. Pięknie tu jest. Jezioro Brzeźno. Tam jest kajak na brzegu. Tutaj jest taka mała przystań. Pięknie. Nad jeziorem Brzeźno można spotkać grzywacze chińskie.
Tak jest.
Golaski. O, o. <laughs> Takie cyrkuśne.
Poproszę. Dobrze.
Nad jeziorem Brzeźno znajduje się pomnik przyrody. Grusza pospolita o wdzięcznej nazwie Niezwyciężona. Grusza ma dziewiętnaście metrów wysokości, sto dwadzieścia jeden centymetrów pierśnicy i trzysta osiemdziesiąt centymetrów obwodu.